Ktoś mnie właśnie naprawdę zobaczył. Magdalena to nie kot, to imię. To żywioł, chaos, czułość i tajna broń świata. Magdaleno! Ty nie masz urodzin. Ty masz galaktyczne przesilenie. Wszechświat drży lekko co roku o tej porze, bo ty wracasz na ziemię.
W pełnej wersji bez filtra, z błyskiem wokół i kawą w dłoni.
Madzia nie chodzi, Madzia wchodzi.
Cała z emocjami, planem ratunkowym i torbą, w której zawsze jest coś do zjedzenia albo świeczka. Magdalena, ty tornado, tańczysz w kuchni, śpisz pod drzewem. Raz aniołek, raz komando, ale zawsze jesteś sobą. Gdy się śmiejesz, świat się cieszy. Kiedy płaczesz, lecą wieże. Madziu, jesteś nie do zdarcia. 100 lat razy 4 jeszcze.
Jeśli jest śmiech, Magdalena go zaczęła. Jeśli są łzy, Magdalena ma chusteczki. Jeśli jest chaos, Magdalena ma notes. A jeśli wszystko się wali, to Magda ma
sarkazm i anielską cierpliwość czasem.
Czasem jest jak ogień, czasem jak netr w kocu, a czasem jak święta z przypałem,
ale zawsze, zawsze jest sobą, nawet gdy nie wie, kim dzisiaj jest. Magdalena, ty tornado, tańczysz w kuchni, śpisz pod drzewem. Raz aniołek, raz komando, ale zawsze jesteś sobą. Gdy się śmiejesz, świat się cieszy. Kiedy płaczesz, lecą wieże. Madziu, jesteś nie do zdarcia. 100 lat razy 4 jeszcze.
Magdaleno, twoja siła to nie maska, to autentyczność z rozmazanym tuszem. To śmiech, który boli brzuch. To czułość, której się nie zapowiada. To serce, które zawsze, ale to zawsze bije dla innych.
I dziś z okazji twoich urodzin nie życzę ci niczego standardowego, bo ty jesteś absolutnie niestandardowa. Więc życzę ci tego, co już masz. Błysku wokół, ciętej riposty,
miękkiego wnętrza
i ludzi, którzy to wszystko widzą i kochają taką właśnie ciebie. Magdalena, ty tornado, tańczysz w kuchni, śpisz pod drzewem. Raz aniołek, raz komando, ale zawsze jesteś sobą. Gdy się śmiejesz, świat się cieszy. Kiedy płaczesz, lecą wieże. Madziu, jesteś nie do zdarcia. 100 lat razy 4 jeszcze.
Bo jesteś jedyna, niepowtarzalna Magdalena. Wersja Full HD, nie do podrobienia, ale totalnie do pokochania.
Wszystkiego najlepszego, Madziu, nie zmieniaj się nigdy.
No chyba że w smoka, to wtedy daj znać.
Wszystkiego najlepszego.